Gotowy? On jedzie?
Ale to, to gasi!
Pal go! Na hamulec naciśnij i pal go!
Wciskam, wciskam.
Ale pal go tym, tym zielonym!
Wiem, ale nie wchodzi na S.
A to nie! Pal na biegu!
Dobra, jest.
Musisz trzymać gaz.
No ale trzymaj gaz, człowieku, no bo ci zaleje świecę znowu tam.
Ej! Weź ten żółty! Tutaj! Wciśnij to do siebie! No, no, no!
No ale to na...
Ale on ma na cztery? Nie ma, nie ma.
Ty przecież masz...
O.